Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy piątek, 16 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Panu Jezusowi towarzyszą tłumy ludzi, którzy idą za Jezusem dlatego, że chcą oglądać znaki. W Izraelu bardzo wielu było różnych nauczycieli, którzy w sposób teoretyczny nauczali. Natomiast kiedy Pan Jezus nauczał, to również towarzyszyły Jemu różne znaki, takie jak uzdrowienia. Ludzie chcieli widzieć na własne oczy to, w jaki sposób Pan Bóg działa. Pan Jezus, kochani, był bardzo wrażliwy. Zależało Mu na tych ludziach. Nie był Mu obojętny los ludzi, którzy szli za Nim, aby słuchać nauki i oglądać znaki. Mógłby powiedzieć sobie, co to mnie obchodzi. Mogli zaopatrzyć się o jedzenie, przewidzieć sytuację, że zabraknie im pożywienia. A jednak Pan Jezus czuł się za nich odpowiedzialny. Ta sytuacja stała się dla Niego okazją do tego, aby wypróbować swoich uczniów, by zobaczyć, czy oni myślą według ekonomii czysto ludzkiej, matematyki, 5000 ludzi, 200 denarów, możliwość zlokalizowania jakiegoś sklepu i tak dalej, czy będą patrzyli według Bożej ekonomii. Mają przy sobie Pana Jezusa, a więc mają wszystko. Zauważmy, kochani, że Pan Jezus nie pyta, ile mamy pieniędzy. Pan Jezus pyta, gdzie możemy zakupić żywności, aby wszyscy mogli się nasycić. Natomiast Filip odpowiada na inne pytanie. Mówi, za 200 denarów nie zdołamy zakupić żywności, aby wszyscy mogli się najeść. Pan Jezus przecież mógłby rozmnożyć pieniądze, mógłby rozdać wszystkim, aby każdy poszedł i po prostu gdzieś tam sobie zakupił żywności. Natomiast Pan Jezus wiedział, że pieniądze są takim środkiem, który nie nasyca człowieka. Czasem mówimy sobie tak, gdybym miał pieniądze, wiedziałbym, co z nimi zrobić. Tak bym sobie urządził życie, że byłbym szczęśliwy. Pan Jezus wiedział o tym, że chce w inny sposób niż człowiek sobie to kombinuje, nasycić człowieka. Nie pieniędzmi, ale chlebem. Apostoł Andrzej powiedział, że jest pewien chłopiec, który ma 5 chlebów i 2 ryby, ale cóż to jest dla 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Była to wystarczająca ilość, żeby nasycił się tylko Pan Jezus i jego apostołowie. Natomiast Jezus, zauważcie, wziął chleby, to prawie nic, to 5 chlebów i 2 ryby, i odmówił dziękczynienie, czyli podziękował za to niewiele, co posiadał. Podziękował za to. My najczęściej byśmy chcieli narzekać. Panie Boże, nie mam tego i tamtego i w ogóle brakuje mi tak wielu różnych rzeczy. Pan Jezus zaczął od dziękczynienia za to niewiele, co posiadał, a następnie zaczął się dzielić tym niewiele, co posiadał.
Jest to klucz do tego, abyśmy potrafili najpierw Panu Bogu dziękować, a nie narzekać i dzielić się z innymi, a Pan Bóg wtedy zadba, kiedy zobaczy, że mamy dobre serce, że dzielimy się nie tylko chlebem, ale dzielimy się sercem z innymi, to Pan Jezus przyjdzie nam z pomocą. Kiedy ludzie zobaczyli, jaki cud uczynił Pan Jezus, pomyśleli sobie, skoro mamy jedzenia za darmochę, to wołajmy Go królem, On będzie zawsze zaspokajał wszystkie nasze problemy, nasze sprawy, będzie naszym lekarzem, bo będzie leczył chorych, zaspokoi nasz głód i być może nawet zajmie się Rzymianami, którzy okupują nasz teren, nasze państwo. Jezus natomiast nie mógł być przez nich obwołany królem, dlatego że On królem był od samego urodzenia, ale zupełnie nie w takim rozumieniu, w jakim oni sobie to pomyśleli. Był królem, który miał zasiąść nie na tronie, ale na krzyżu. Królem, który miał panować nie mieczem, nie zbroją, ale siłą miłości. Zauważcie, że kiedy Pan Jezus nasycił takie mnóstwo ludzi, oni zaczęli widzieć w nim takiego przywódcę jak Mojżesz, który na pustkowiu, kiedy wychodzili z niewoli egipskiej, nasycił manną z nieba. Kiedy Pan Jezus zadziałał, wówczas wszystkiego było w nadmiarze. Często, gdy człowiek działa, często jest jakiś deficyt. To jest znak, że to musi być człowiek posłany przez Pana Boga. Pan Jezus w tej Ewangelii, kochani, chce nas nauczyć, abyśmy nie narzekali, abyśmy cieszyli się i dziękowali za to, co mamy, abyśmy również potrafili dzielić się, nawet jeśli posiadamy niewiele. Pan Jezus również chce nas nauczyć, abyśmy nie narzucali Panu Bogu jakiegoś sposobu rozwiązywania naszych spraw, abyśmy nie prosili Go o pieniądze, bo On często wiele spraw potrafi załatwić bezgotówkowo. Jestem przekonany, kochani, że ludzie posiadają różnego rodzaju głody. Nie tylko ten głód fizyczny, ale również głód miłości. Czasem może zdarzyć się, że kiedy podzielimy się miłością z inną osobą, serdecznością, jakąś przyjaźnią, to tej miłości będzie coraz więcej. Nie będzie jej ubywało, ale będzie jej coraz więcej i my będziemy bardziej szczęśliwymi ludźmi. Słyszałem, kochani, o takim makabrycznym doświadczeniu, jakie podjęli naukowcy, mianowicie wzięli bliźniaki i właściwie umieścili w takich dwóch osobnych pokojach. Jedno i drugie dziecko otrzymywało wystarczającą taką samą ilość jedzenia i również tego wszystkiego, co jest konieczne do życia takiemu małemu dziecku. Natomiast jedno z tych dzieci otrzymywało dawkę miłości. Było przytulane, było głaskane, ktoś przybywał, mówił do tego dziecka. Natomiast drugie dziecko nie otrzymywało miłości, było po prostu bardzo samotne. Okazuje się, że to dziecko bez miłości zaczęło marnieć. Musieli przerwać to doświadczenie, dlatego że obawiali się, że to dziecko po prostu może umrzeć bez miłości. Myślę, że kochani, że każdy z nas potrzebuje miłości i każdy z nas potrzebuje, aby tę miłość rozmnażać. Więc przyjdźmy do Pana Jezusa bez pieniędzy. Przyjdźmy i On za darmo da nam swoją miłość. Będzie królem miłości. Takiej miłości, której nie da się kupić za żadne pieniądze. Przyjmijcie teraz, kochani, Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.